Nie no, takie to trzeba zareklamować.
To, a w jakiej cenie są?
A różne i 50 i 80.
A tak jak ten perłowy żałobnik, to para jest?
No to jest stówka.
Stówka.
No. Tak docenię, ale ile dadzą, to ja wiem.
A taka pasiata?
To dwie dyszki.
Dwie dyszki.
To ma wadę, no.
Widać.
Nie, wiesz, mało ma po 4. Starego takiego kupiłem i wszystkie młode takie są. I tego starego wybrałem. Chociaż żeby miały po 6, 7. Ale jest.
Powie pan, w jakiej cenie takie perłowe, jasne?
40-50 zł.
Od 40 do 50. A powie pan tak mniej więcej od ilu do ilu takie jaśniaczki?
40-50 zł.
40-50 zł.
Co będziesz kupował? Szukać jeszcze się znajdź.
Po dwie dyszki tutaj wszystkie. Gołębie na biegu. Po 20 zł. Jak wszystkie zabierzesz, to coś ci jeszcze puszczę. I to są ganiane gołębie. Żałobnik, pasiak jest reszta same jasne. Przeważnie z białymi ogonami.
Gruby biznes.
Nie, to jest pałka, ja myślałem, że ona tylko ma, ale ona nie ma.
Co?
Kurwa, ile to za nią?
Powiedziałem, ja tyle za nią dałem.
Wiem, o co chodzi, no.
Ile ich jest? 2. 250 zł i klatkę. No. Słucham.
Tutaj tak mniej więcej w jakiej cenie?
No 4 też, 4, 5 dyszek, no 100 zł, zależy od gołębia.
40 zł, po 20 zł. A taki żółty peścik? Budapeszt. O, chłopina słabo słyszy.
4.
Po 4 zł? No to przyjeżdżać do Skierniewic, śliwki po 4 zł. I Budapeszta chciałem się spytać, w jakiej cenie ten żółty.
Dychę.
10 zł za żółty Budapeszt. A te zwykłe jasne?
Po dwie dychy.
Po 20 zł. Dzień dobry. Można nagrać?
Nie bardzo.
A to nie. Dzień dobry, można nagrać? Tak.
Coś brakuje.
Tutaj też coś nagramy. <clears throat> To jeszcze raz też żało. A, tutaj wszystko po 20 zł. No. Nyweczki.
Po 150 zł samce oba.
Dwa samczyki po 150.
I samica widynka.
Budapeszty po ile?
Te Budapeszty jeszcze raz złapię.
Trzymaj ich tam. To się bierze, rozumiesz, bo nie wiadomo, czy to do jutra przeżyje, tylko ci chcę wziąć obydwa, rozumiesz, dychę ci dwie za oba.
<laughs> No. Żółte Budapeszty po 10 zł. Zapraszamy do Skierniewic. W jakiej cenie takie brudki?
No ja mam tutaj jeszcze szereg innych. No, tak. To jest lepiej z innych.
Od 80 do 100 zł.
No, kurwa, ja miałem żółte to.
A tutaj? Tak, tak. Po 40, po 50 zł.
To nie wiem.
A.
4 dychy, 3 dychy.
Dobrze, to nagramy. To wy jakie cenie takie pocztowe?
No zależy które.
No tak mniej więcej jakby powiedział pan.
No szpaczki po dyszku, tak.
Słucham?
Szpaczki po dyszku, mule masy po dwie dyszki.
Aha. I wiadomo wszystko. Dzień dobry, witam pana. Rozumiem, że można nagrać.
Można.
Tak? W jakiej cenie takie pawiki?
80 zł parka.
Marzę tą klatkę. A co to jest za rasa? Spokój.
Górnośląski. Korona.
Górnośląski. I w jakiej cenie taki?
70 zł.
Fajny. Brudek.
4 dyszki.
40 zł. I boczki bym się spytał jeszcze.
Poczki 3 dyszki.
Po 15 zł, tak?
Po 3 dyszki.
A to po 30 zł. A jeszcze i kostkowy jest. A kostkowy?
6 dyszek samiczka.
60 zł za samiczkę kostkową. A to co za rasa?
Stawak śląski.
I w jakiej cenie takie?
150 zł parka.
150 zł za parę. Dobrze. A i tutaj mamy
Duńskie.
duńskie.
Duńskie długodziobolotne.
W jakiej cenie?
Dwie stówki za te czarne.
200 zł.
80 za tą czerwoną samiczkę.
Aha. <clears throat> Tutaj pana nie ma, to nagramy. Dobry, dobry. Dzień dobry. Pańskie? A nie ma go. No, można brać klatkę i... <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana.
Tiplery po 15 zł.
Po 15 zł te toplerki. A tutaj ten ciemny?
Które to?
Ciemny. No.
No dyszkę może pan.
Będę musiał wykasować ten. <laughs> Cenzura. No jak? To są...
Nie będziemy przeklinać, bo znowu będziemy
Deresia jeszcze złapiemy. Ile taki dereś?
To nie deresz.
<clears throat> A co to jest?
Wiedeński.
Wiedeński?
Tak.
No z tej strony trzeba podejść. Obydwa, nie?
Tak, czarny i szymelek, pragier.
I w jakiej cenie takie?
Samiec 70, ten pragier, a czarny 40.
Mhm. Nagram. Proszę na Bartnikach tam się szykować. Tu kolega już wiezie. I po ile takie żeś płacił?
Po dychu.
Po dychu? Kurde, darmo gołębie dają. Dzień dobry. W jakiej cenie takie ciemne? Peszty?
Po dyszku.
Wszystko po dyszku. Pasiaty? Też dyszkę?
Nie no, dwie.
No, pasiaty 20. I czajek jeszcze widzę tutaj siedzi. A ten czajeczek?
Trzy dyszki.
30 zł.
Jak pan lubi
To ja do internetu stawiam. I w jakiej cenie takie jasne?
znaczy srebrniaki?
Mhm.
Są za tego białego ogonka samczyka 100 zł, a te samice po 50.
Po 50.
A ten łapciaty, no to już jest inny sort.
Całkiem inny.
Tak.
Motylek?
Samica jest motylek. Budapesztów tych jest para.
Co
Samczyk jest ten. I ta czarna wiedeńska jest samica.
A ceny?
Proszę?
Ceny.
A ceny za tę 150 za te Budapeszty, 200 zł za tego Blauwindra, za wiodynkę 150, za to czarne 50.
Wiedeński. No. Dziękuję ślicznie.
Nie, na razie siedzą w wolierze. Słucham? Samczyk i samiczka, bo to są młode gołębie, nie? To wszystko młode.
W jakiej cenie takie?
A to 80 zł jak parka.
80 zł od par takich
Nie, z kolegą. Pokaż nogę. Samiczka. Oni tam mają lota.
I nyweczki poszły.
Też facet brał ode mnie i to są gołębie odrobaczone, uszczepione od adeno i od paramykso.
Targi są.
Teraz nie tam, że siedzi
Jeszcze tutaj bym się spytał o te blajwinderki, ceny.
po 150 sztuk.
Po 150 zł. Ten winer ile?
8 dych.
80 zł. I widynek czarny?
50.
O, dziękuję. <laughs> Ty wariacie.
Nie, no takie duże ma oczka.
A tutaj?
A to też tak, to tu różnie, od 20 do 30 zł te newki.
Mhm.
A tu też różne ceny.
A na przykład perłowy groszek, białoogon to jest.
Białogon, 3 dyszki.
30 zł.
70.
70 zł. I żałobnik białoogon.
Nie, to jest wylotka na 11, znaczy no jedno ma ciemne tylko.
Wylotka. Mhm. Mhm. Boczata, no.
4, nie, to jest żałobna.
Boczata na 11.
Nie.
Dobra, to w jakiej cenie?
4 dychy.
40 zł za żałobniczkę.
W jakiej cenie masz tutaj ptaki? Weź się pochwal.
Kurwa, bardzo ładnie.
Te czarne po 2,5 dyszki.
Po 8 dych.
Budapeszt 8 dych. 8 dych pary.
80 zł para, po 40 zł. Żałowniki tutaj? Tak od do powiedz tylko.
Od 5 dych do stówki.
Od 50 do stówki. Ale jakie kosmy mają. O, spancerę przywiózł. A to na do tutaj? Po 30 zł. <clears throat> Ale dla mnie że żadnych takich fajnych małych jasnych nie przywiózł.
Mam jasnych w domu 70, ale nie mam. Nie, takie typowo pod kij, nie?
No to widzisz, no. Czajki w jakiej cenie?
7 dych para.
70 zł para. Ten koncaty wasz pan?
Samiec, 2 dychy.
20 zł. DRS-ie?
7 dych para.
O, widziałeś.
Perłowe po 3 dychy.
Perłowe po 30. Jasne?
Jasny jest jeden łokiaty, dwie dyszki.
No widzę tutaj 20 zł.
Ty, co to za rasę ma? Pan? Nie, jeden jest, jedno jest tylko. Tak. To jest tegoroczne. Tobie wilka mogę zrobić, nie? Te maślaki po 7 dych. Winer 8 dych. Pasiaki po 4 dychy.
A te ciemne tutaj? Po 12 zł. 33 sztuki. Może tak złapiemy, o. A te pasiate tutaj?
Po 4 dychy.
Po 40 zł. I to ceny takie średnie, nie? Bo to pewnie i od sztuki może być taniej, drożej.
To oczywiście.
No.
A przy wszystkich to już w ogóle.
Już chłop doniósł całą klatkę jasno.
Młody, co tam masz na temat?
Białogonek, wieloty zwykłe.
Pierdolony internet.
W jakiej cenie takie jasne?
Po ile one w lotach mają?
Po 15 zł plecaka.
Mają różnie. Mają
No, bardzo fajnie.
albo za mało. Jedno ma 11, 2 12.
W jakiej cenie te białe pocztowe? Po 5 zł wszystkie, jakby ktoś brał.
Budapeszty? I Budapeszty po 20 zł.
Jutro się filmik obejrzy w robocie.
Tak, dziękuję. <laughs> Dobra. I tak to jak na rynku. Tu się pogada, tu się pogada i tutaj pan handluje, tam mu blika przesyła. No to jest to, co nas pewnie czeka. Że na rynku za gołębie będzie płaciło się blikami. Ładne gołąbki. O te krakowiaczki bym się o cenę spytał, ale zajęty pan jest. I krakowiaczki po 25 zł. Już wiem, spytałem się pana. A te nie wiem czyje. W ręce zimno. A tutaj mamy takie żałowniki, to są i pasiate, czy same para? Aha. I w jakiej cenie takie?
Od 70 do 100.
Ciężko go uratować, ty.
No.
Te szeki? I tu ładny pasiaty. O.
Siema. Cicho, ja coś kupi weźmie, zobacz, ty, to idzie, zobacz.
W jakiej cenie te szeki?
Po 200 zł.
Po 200 zł te żabki. I w jakiej cenie takie?
70, 150 para.
Od 70 do 150 za parę. A taki żółty tutaj to jest żółta, nie?
80 zł, tak.
80 zł. Pokaż się bokiem. Perłowa ile? Wylotka to jest w ramce, tak.
Tak, 60 zł sami.
60 zł. Czarnodziób? O. Albo jak to mówią, srebrniak. Dobra, nagramy trochę tutaj. I te widynki ile?
1,5 stówki para.
150 zł za parę takich żółtych. Ja tutaj wcześniej już byłem. Przechodziłem.
Tak?
No, mówię, aż warto takie nagrać w fajnych klatkach. A tutaj te?
To młode, to po 80 zł.
Mhm. Wiedeński?
300.
300 zł. Fajne. A tutaj?
Samczyk 80, to 80, to półtorej stówki para.
Mhm.
A to takie łapane wczoraj.
O, ja też wczoraj żem coś złapał.
Na obcego mogę komuś dać.
No.
U mnie nasi to by się pozabijali jeszcze o nie. I w jakiej cenie tutaj co jest?
No zależy od 40 do 30.
No ale tak jak za wiedeńskie te czarne?
Po 40 zł.
Po 40 zł. To masłowy jest perłowy, czy strajzluski to jest?
Tak.
Nie, perłowy, teraz widzę. I w jakiej cenie taki?
3,5 dychy.
Białogon. Dobra, dogadaliśmy się. Perłowe. <laughs> Stanęło na tym, że perłowe. A te tutaj? Zwykłe, tak że powiem. W jakiej cenie?
Które koroniate?
Mhm.
70 zł za parę.
70 zł za parę. Drugi od pary jest tam z tyłu. Ale to wie pan co po i ile tutaj jest, czy nie?
To żółte po 100 zł.
Wiedeńskie żółte po 100 zł. To w jakiej cenie takie krymki?
200 zł za wszystkie trzy.
Ja się pytałem cię, wcześniej chyba byłem, nie? O. Peszty?
300 zł par.
300 zł. No. A tutaj powiedz co po ile taka żółta na przykład? Stówkę za żółtą widyneczkę taką. Te czarne?
Te po stówce tutaj.
A ten perłowy to pasuje do nich?
No.
<laughs> A w jakiej cenie on jest?
5 dyszek samiczka.
50 zł za perłowego takiego zasady. Weź się trochę wyprostuj. Co ty? O, 50 zł za perłowego. Tutaj?
500 zł par.
500 zł za parę. Tutaj po czarnych i po żółtych.
No mniej więcej.
No. I w jakiej cenie tutaj te? Tutaj widynki po 40 zł. Składowe w koronkach. To chyba tylko w Skierniewicach takie. Aha, przepraszam, gołębie są z Radomia, do kupna w Skierniewicach. A w jakiej cenie takie?
Po stówce.
Po stówce, tak? Perłowy też?
Parowy dwie.
No właśnie. To będą tak od stówki do 200, w zależności pewnie od ptaka. Hodowca tutaj je, a ja mu zawracam gitarę. A te zwykłe?
Po trzy dyszki.
Pasiate.
To ganiane.
Ganiane ptaszki z Radomia. I tutaj mamy żałowniki też zwykłe w koronkach. Pasiate.
Trawniki tak.
Żałowniki i pasiate widzę.
Tak, jeden.
No, mieszanka.
Białogonek. Masłowe? O, i krakowiaki. A krakowiaki? 30 zł sztuka w sztukę. Koncate? Dwa szwanc. A niech idzie.
Krzysztof zareklamuje.
Dziękuję. <laughs> I w jakiej cenie?
A co cię interesuje?
A ogólnie jakby pan się tutaj...
Ogólnie tak od 50 zł do 150.
Pasiaty tutaj?
Samiczka.
I w jakiej cenie?
50.
Za 50 zł. Wylotka na jedno? Na dwa?
Na 3.
Na trzy jest? Może i na trzy. Dobrze. Wiedeński?
Samiec.
Ile taki?
150.
No i właśnie. I masłowe to są dwoje?
Masowe dwoje.
Żałobniki? I w jakiej cenie takie?
150.
Mhm. Jest towaru. A nagrać chciałem i o ceny się spytać. Można?
200 i te 200.
Po 200 zł para. A tutaj? Strasluńskie?
Strasburskie 120.
Mhm.
Bocian za tego wyszwanca nie wiem, bo ze 3 dychy chyba chciał i te chyba 5 dych czy 6.
I masłowe 5. Nagra. Zakoniczki 250 zł. Bardzo miłe, bardzo ładne. Pana nie ma. Pozdrawiam. Takie jaśniaczki mamy po 20 zł. Białogony bez kupru widzę, wyloty są. Tu na szary ogon to nic nie ma?
Nie, same wyloty i wyszwance. Tam wylotów, przewaga jest wyszwance. Wylotów jest tam kilka, to sobie może dwa, trzy. Nie wiem, łapałem je przed 12 w nocy, także. No, także wylotów kurde jest dosyć łapane. O.
To powie pan w jakiej cenie te gile.
Jak wszystkie to po stówce. Znaczy za stówkę. Wszystkie.
Wszystkie za 100 zł?
Mhm.
To ile ich tutaj jest?
10. 10 i jeden młody.
Aha, to po dychu.
Młody.
Po dychu. To likwidacja.
Tak.
Ale dawno żem nie widział.
No to stówka to nie pieniądz za takie ładne gołębie. Pan weźmie, to będzie pan codziennie widział.
Aha. Ale nie, ja nie potrzebuję ich. Mnie do jasnych do ganiania to gdzie to? I w jakiej cenie takie? Widynki łódzkie? Po 40 zł sztuka. Krymki? A tutaj to co to mamy? Bo ja na pocztowych to się nie znam. Rzeszowskie to są te, tak? Ten to jest... Aha, 30 zł. I tutaj brudki mam. Po stówie sztuka.
Ładne brudki. Ten czerwony jaki jest wielki, co?